Witam, kochani moi, z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Kochani moi, czym dłużej siedzę w tym internecie, czym oglądam więcej kanałów innych braci i sióstr w Chrystusie, a przynajmniej mogłoby się wydawać, że tacy są, to mam coraz to więcej wątpli- wątpliwości. Naprawdę. Poczyniłem już kiedyś jeden odcinek na temat podziałów, ale pewne rzeczy trzeba powtarzać. No trzeba. Kochani moi, no spotykamy się z przeróżnymi podziałami, które dzielą nas, ludzi. A przeciwnikowi o to chodzi, bo naród podzielony, lud podzielony, łatwiej się nim rządzi, manipuluje i tak dalej, i tak dalej. To jest prawda. To jest fakt. Ostatnio słuchając obrzucanie się pretensjami, wyjaśnianie pewnych kwestii, takich jak czy można używać słowa amen, czy nie jest to wzywanie, czy potwierdzenie wezwania jakiegoś demona Amen Ra. Kochani moi, czy mogę mówić a, a, amen, czy nie? Czy Bóg ma na imię Jahwe, czy nie? Czy Jezus jest Bogiem, czy nie? Czy należy obchodzić szabat w sobotę, czy w niedzielę, czy jakiś inny dzień? Czy tysiącletnie królestwo już było? Czy powrót naszego Pana już był między innymi w wieku, w roku siedemdziesiątym naszej ery? Czy też nie? Czy będzie pochwycenie przed uciskiem, w trakcie ucisku, czy po? Czy będzie jedno, czy będą trzy? Czy jest jeden Bóg w trzech osobach, czy w dwóch osobach? Czy jest trójca, czy jest dwójca? Ten i wiele innych podziałów, moi drodzy, tak bardzo nas dzieli, że my zamiast się naprawdę koncentrować na tym, czy jesteśmy gotowi na przyjście naszego Pana, bo powinniśmy sobie zadać naprawdę to pytanie, czy jesteśmy gotowi na powrót naszego Pana, czy nasze serca są czyste, czy nasze serce nas nie oskarża, czy po prostu kiedy sta- staniemy przed naszym Panem, czy staniemy niezawstydzeni. To są bardzo ważne kwestie. Jeżeli potrafimy sobie w stu procentach odpowiedzieć na te pytanie, to jest, na te pytania, to jest bardzo dobrze. A jeśli nie, to zamiast naprawdę tkwić w tych podziałach, oskarżać jeden drugiego, bo naprawdę jak ja oglądam niektóre przyzywanie do yy, opamiętania się innych braci w Chrystusie, do innych braci w Chrystusie i jak to wygląda w taki sposób, jak to obserwuję, to moi drodzy, jest to co najmniej niebib- niebiblijne. Ale nazywają się biblijnymi.
No nie tędy droga. Nie tędy droga. Wiemy, że prawdy nie poznamy w stu procentach. Jestem pewny, że żaden człowiek z nas nie zna prawdy od początku do końca. Ponieważ raz, że możemy być zakorzenieni w jakiejś denominacji, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, a wiemy, że wszelkie denominacje, pomimo że gdzieś tam mogą mieć ziarnko prawdy, to nie są prawdą od A do Z. Że żaden człowiek tej prawdy nie zna. Je- jeżeli tak uważa, to w takim razie moim zdaniem jest pysznym, butnym człowiekiem, który tak naprawdę nie wie, że błądzi, ponieważ nie ma. Nie, nie możemy być pewni swoich przekonań i racji w stu procentach, chyba że chodzi o podstawy Biblii. Wtedy jak najbardziej tak, ponieważ wtedy powinniśmy być wszyscy zgodni. Ale jeżeli ja mam poświęcać swoje siły na to po to, żeby kłócić się, bo powiem, że jest sześć dni, mamy w sześciu dniach pracować, wykonywać swoje obowiązki, a siódmego dnia odpocząć. I czy to będzie akurat w niedzielę, to zaatakują mnie zaraz, że nie, przecież tu sobota jest napisane, przecież tutaj co to ma z niedzielą wspólnego? I inni zaś powiedzą zupełnie inaczej, że niekoniecznie tak jest, że przecież jest napisane, że tak jest, że tak i tak, ale teraz mamy takie czasy, taki kalendarz i tak dalej, i tak dalej. No moi drodzy, można ogłupieć, zamiast koncentrować się na naszym Bogu, zamiast koncentrować się na Nim, koncentrujemy się i tkwimy w czym? W podziałach. W podziałach. A przeciwnikowi o to chodzi. Jeżeli mamy przykazanie miłości, mamy miłować naszego Boga z całego serca swego, z siły swojej, duszy swojej. A bliźniego swego mamy miłować jak siebie samego. To tak ma być. Ale jak się ma to drugie przykazanie do tego, co ja obserwuję w internecie między braćmi, co się dzieje? I jeszcze inni mówią, że upominają w duchu Boga drugiego brata. Jeżeli ten duch Boga jest taki naprawdę, no to, to, to nie jest duch Boga. Bo brakuje jeszcze tylko przekleństw. Nie ma co prawda przekleństw, ale ich wypowiedzi są takim jadem nasączone, że to praktycznie zastępuje przekleństwa. Więc będą mi mówić prawdę o Bogu, ale będą poka- pokazywać zupełnie coś innego. To komu mam wierzyć? Komu mam ufać? Moi drodzy, czytać Słowo Boże, mieć relację z naszym Panem, prosić Go o prowadzenie. Czasami może nie trzeba zbyt wielu rzeczy oglądać, ponieważ może to wzbudzić jakieś wątpliwości. Przede wszystkim mamy być otwarci. Mamy być otwarci. Lecz ta z tą otwa- otwartością też ostrożnie. Też ostrożnie pytajmy się naszego Pana. Od tego jest ta osobista relacja z Nim. Tłumaczyliśmy, czym ona jest. Tłumaczyliśmy po tytułach, poproszę Was, abyście do tego doszli.
Relacja z naszym Panem wskaże nam drogę. Bóg jest naszym Bogiem i chce dla nas jak najlepiej, to jest fakt. Dlatego też prośmy Go, niech wskaże nam tą drogę, niech wskaże nam w tą, tą prawdę. Nie bierzmy udziału w tych sporach. Jeżeli gdzieś jest ra- rażące już naruszenie prawdy, faktycznie zróbmy to, ale w duchu łagodności. Łagodności, a bardzo dużo osób o tym zapomina i wyśmiewa innych braci i inne siostry w wierze. Wyśmiewa, myli pewne pojęcia, zamiast poprawić kogoś w miłości, w duchu prawdy, to po prostu wyśmiewa, drwi, wyśmiewa. Czy tego chce Pan? Czy tego chce Bóg? A później co na końcu, kiedy przyjdzie stanąć przed Bogiem, ten ktoś powie, no ale to przecież w Twoje imię, Panie, Panie, Panie Jezu, to przecież w Twoje imię poprawiałem tego kogoś. Przecież to w Twoje imię i ja nie byłem chyba jakiś taki zły. No jak to? Nie, jak to nie byłeś zły? W jaki sposób mówiłeś? Jakich słów używałeś? Czytaliśmy niejednokrotnie przypowieści z Salomona, moi drodzy. Tam co chwilę mówi się o to, żeby uważać na język. Jakub mówi o języku jako o najmniejszym or- organie, a odpowiedzialnym za tyle krzywd. Język. Język. Wszyscy będą mówić, że idą z naszym Panem, słuchają nas, naszego Pana, ale ich wypowiedzi no jakby troszeczkę odbiegają od stanu faktycznego. Jeśli ktoś obchodzi szabat w sobotę, a ktoś w niedzielę, to niech obchodzi już. To co w takim bądź razie, to ktoś zdyskredytuje mnie, to przecież ktoś mi powie, to jakie ty masz poznanie, chłopie, przecież jest napisane, że to sobota. No dobrze, ale dwustu innych też powie, że jest to niedziela. I co, i co teraz? Ten uważa, że ma poznanie i ten uważa, że ma poznanie. A co jeżeli ja będę chciał obchodzić po sześciu dniach pracy i wykonywania swoich obowiązków w niedzielę? Potępi mnie, mnie Bóg? Tak? Ja myślę, że Bóg z tym problemu nie ma. Czy mięso wieprzowe jest dalej czyste, czy nie czyste? Jedni twierdzą, że Bóg oczyścił to, powołując się na wersety takie, a nie inne, że nie nazywaj nieczystym tego, co oczyścił Bóg. Jeden z listów Pawła bodajże. No i co? To można jeść tą wieprzowinę, czy nie? I znowu setki osób będą uważały, że można jeść, a setki osób, że nie, że jest to dalej nieczyste. No i co z tego? No i co teraz? I będą się znowu jedni na drugich kłócić, obsypywać wersetami, że przecież można. Ci powiedzą, że nie można. Jedna strona, opozycja, druga strona, a szatan się śmieje.
W tym zgiełku podziałów do tej prawdy jest dojść coraz to trudniej. I będzie nam ciężko dojść, dopóki nie przyjdzie nasz Pan. I prawda okaże się, na, okaże się, wyjdzie na światło dzienne. Bo tak do, do tej pory to będziemy się obrażać, będziemy się obsypywać wersetami. Oczywiście każdy będzie mówił, że ma rację, że ma poznanie, że ma prowadzenie. Ale w tym wszystkim zapominamy, jak traktujemy siebie nawzajem. W tym wszystkim zapominamy o drugim przykazaniu, tym naj... zaraz obok tego największego. A zaraz potem jest dekalog cały przecież też, kochani moi. A może nie, bo są tacy, którzy twierdzą, że dekalog już nie obowiązuje. Stare przymierze, nowe przymierze, coś innego tam, coś innego tutaj. A ktoś zaraz powie, no ale przecież Jezus nie przyszedł po to, żeby znieść prawo, ale je wypełnić. To co obowiązuje ten dekalog, czy nie? Zaraz ten powie, że tak, bo ponieważ tak, a zaraz powie, że ten, no bo, <laughs> no bo, no bo nie. I będą się obsypywać argumentami, wersetami i co będą się dalej kłócić. Czy tego Bóg chce? Jeżeli tego Bóg chce, no to sorry. Ale nie wydaje mi się. Mam nadzieję, że nie znajdzie się ktoś z was, który powie, ale nie masz racji, bo Bóg te, tego chce. To w końcu przyszedł już Zbawiciel nas powtórnie, faktycznie w, w roku siedemdziesiątym, między sześćdziesiątym siódmym a siedemdziesiątym naszej ery już był czy nie był? To było to milenium już czy nie? To w jakim okresie jesteśmy teraz? Mącicieli, zwodzicieli. Kochani moi, mamy Pismo Święte. Za dużo osób mówi o, o tym. Za dużo osób. Za duży nacisk jest na to, że to jest ten czas. Za dużo obserwacji, za dużo powrócę do snów, bo naprawdę wielu braci i sióstr ma sny i są jak najbardziej właściwe. Dlaczego zwracam i tak piję do tych snów? Ponieważ sam miałem, dotyczące co prawda wojny, dlatego wiemy, że to będzie też tutaj. Ale ta wojna jest po coś. Jest po coś, pomimo tego, że to biznes i tak dalej, i tak dalej, to wojna jest też niczym innym jak składanie ofiary demonom. Śmierć, kult śmierci. To jest śmierć, po, po prostu. Śmierć. To też ma wymiar i podłoże duchowe. To nie jest tylko, że ktoś se zginie, walczymy o ziemię, której mamy tyle, dobra, których jest też tyle. Tylko to też ma wymiar duchowy, moi drodzy, jak najbardziej tak. A jeżeli ktoś umrze w grzechu jeszcze, no to kolejna dusza na zatracenie. A co mówiliśmy sobie, że to jest wojna o nasze dusze. O nasze dusze. Jeżeli ktoś umrze nie w naszym Panu, no to przykro mi.
Kto wierzy we mnie, ma żywot. Kto wierzy we mnie. Każdy, kto wierzy, nie pójdzie zabijać. Jest to świadome i bezczelne łamanie przykazań. A temu, kto nie chce, to Bóg będzie miał w opiece i go nie pośle tam. Bo kto mieczem wojuje, ten od miecza co robi? Ginie. Chyba że to też jakiś spisek. Za dużo tych podziałów, a za mało pracy nad sobą, moi drodzy. Ja to tak widzę. Ja to tak obserwuję. Ta prawda gdzieś jest. Jest ona podzielona przez Boga, a sam Bóg jest przez prze- przeciwnika zamglony. Ale jest ta prawda i my mamy jej poszu- poszukiwać. Ale jestem pewny, że w stu procentach jej nie poznamy i że nie będziemy w stu procentach żyli tak, jak są jakieś wytyczne, prawa. Nie będziemy. Ponieważ zawsze gdzieś zwiedzeni będziemy. I nawet jeżeli nie popełniamy grzechu świadomie, to gdzieś tam popełniamy go nieświadomie. Dlatego za to umarł nasz Zbawiciel na krzyżu. Dlatego za to zapłacił za nas okup. Zbawił nas. Uratował nas. Ura- uratował nas. Jego śmierć jest dla nas ratunkiem, jest zbawieniem, jest wybawieniem. Mamy już świadomie nie grzeszyć, to jest fakt. Co jest powiedziane, że nie, że nie będziemy w ogóle popełniać grzechów. Bo gdzieś możemy być pewni swoich racji, ale one mogą być nie do końca tymi racjami w oczach Boga, więc gdzieś nieświadomie popełniamy te grzechy. Dlatego mamy też orędownika, jakim jest Jezus Chrystus. Nie jakaś Matka Boża. Jest Jezus Chrystus. Jemu przypadła ta rola. On oddał za nas swoje życie. On zawisnął na krzyżu, który tak między innymi katolicyzm i inne denominacje celebrują. Martwe zwłoki na krzyżu. Jak można jeszcze obnosić się na klacie, na, w kolczykach, na uszach, wszędzie krzyżem, symbolem śmierci, bo na krzyżu za, zawisły, zawisło ciało naszego Pana i na krzyżu uleciał z niego duch. Symbol śmierci naszego Pana. Jeszcze jak ja widzę w tych Medjugorje yy, posąg, nie wiem, czy to jest Chrystus, bo nie wiem, niby jakaś postać na krzyżu, zamiast nóg ma kopyta, moi drodzy, kopyta ma. I jest tylko postać, która jakby na krzyżu była, ale krzyża nie ma.
To ja nie wiem, kto to tam jest, co to za demon tam jest. I do tego demona jeżdżą ludzie z całego świata i tam są dokonywane cuda. Moi drodzy, to są demoniczne cuda, de- działania demonów. Żadnej, ża- żadnego Zbawiciela na krzyżu. Zw- zwłoki, które kopyta mają, ciało, które ma kopyta i ma to przedstawiać Chrystusa z kopytami? I ludzie do tego je- jeżdżą? Do tego miejsca i się modlą i padają przy tym i mówią, że to nie jest bałwochwalstwo? To co to jest? Obraz do Częstochowy. Na kolanach chodzą, całują, dotykają, modlą się do niego. I to nie jest bałwochwalstwo? To co to jest? Grubo. I w tych sprawach powinniśmy być zgodni, moi drodzy. A też nie będziemy, ponieważ katolicy będą mówić, że nie. Dlatego, że od początków działania tych organizacji, której nie założył żaden Jezus Chrystus, nie, religii kato- katolickiej, denominacji nie założył nasz Zbawiciel. Może mają jakiegoś swojego Jezusa tam, którego sprowadzają do opłatków, którego jedzą, jak to mówią w swoim katolickim, przepraszam, katechizm Kościoła katolickiego. Czytaliśmy to na jednym z filmów. Oni w to wierzą, że jedzą ciało, piją jego krew z duszą i bóstwem naszego Pana, że kapłani mają władzę sprowadzić go do opłatka i go zamknąć w opakowaniu. Nawet w tej kwestii są podziały oczywiście, no bo katolicy będą bronić tego. Tak, bo to jest, ale dlatego, że ja sam katolikiem byłem. Ja sam tkwiłem w tym lata, też byłem ministrantem, lektorem, animatorem. Z czasem dopiero przejrzałem faktycznie, jaki to jest fałsz i zwiedzenie, ogromne zwiedzenie znacznej grupy ludzkości. I nie mylić mnie z jakimś protestantem czy z kimś tam innym, bo ja nie zaliczam się do żadnej denominacji. Absolutnie żadnej denominacji. Z jednej wyszedłem, nie będę wchodził do drugiej. Absolutnie nie. Wyrzekam się. Nie muszę się nawet wypisywać, dokonywać apo- apostazji dosłownej, żeby wyjść. Jeżeli się wyzbywasz szatana, to mówisz, że wyrzekasz się niego. I uważajmy na to, co mówimy, bo słowa mają moc. Słowa mają moc. I dla Boga są jak najbardziej aktualne i ważne przede wszystkim.
Podziały były, są i będą. Dopiero kiedy przybędzie nasz Pan, tego trzymam się dalej. Dopiero wtedy będziemy, wtedy dopiero poznamy prawdę. Jaka jest. A do tej pory ja myślę, że zamiast tkwić w podziałach na temat siód- siódmego dnia, co do boskości akurat tutaj nie mam żadnych wątpliwości, to też mówiłem w swoich filmach. Tych rzeczy jestem pewny, spraw jestem pewny. Tego poznania, tego ciepła wylewającego się ducha we mnie, kiedy czytałem słowa, które potwierdzają, że Bóg, że Jezus Chrystus jest Bogiem, a skoro Bóg Ojciec Wszechmogący jest Bogiem, a Jezus Chrystus jest Bogiem również, naturę boską ma jako Jego Syn, a wielu odrzu- odrzuca Trójcę Świętą, Dwójcę, to co wychodzi na to, że mamy Bogów dwóch? Elohim? Liczba, mówiąc najprościej, mnoga? Kochani moi, poznawajmy, módlmy się. Niech prowadzi nas Bóg. Jeżeli nasze serca będą szczere w stosunku do naszego Boga, On wskaże nam prawdę i wtedy zrozumiemy. Dostaniemy wtedy zrozumienia prawdziwego. A prawdziwe zrozumienie polega również na tym, że nie hejtujemy, nie oczerniamy innych braci i sióstr w, Chrys- w Chrystusie, bo wiemy, jak odnosił się w Ewangelii Mateusza Zbawiciel nasz, co do relacji z bliźnimi, zwłaszcza z braćmi. Zwłaszcza z braćmi. Wiemy, jakie jest stanowisko naszego Zbawiciela. Dlatego miejmy to w sercu. Miejmy w to sercu i nie ulegajmy podziałom. Niech prowadzi nas Bóg. Jemu ufajmy w każdej kwestii. Nie będziemy idealni. Nie będziemy tutaj na ziemi idealni. Choć przebudzeni, choć na drodze z naszym Panem, upadek się nam zdarzy. W większości, przeważającej większości, miażdżącej w większości upadek nieświadomy, ponieważ nie jesteśmy w stanie poznać jednej prawdy. Za duży podział, który stworzył szatan i nie będziemy w stanie poznać wszystkiego w stu procentach. Nie ma takiego człowieka. Nie ma. Dlatego też przede wszystkim relacja z naszym Panem i modlitwa, kochani, czego życzę Wam, moi drodzy, i sobie. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że chcecie być w ogóle, za, po, za poświęcenie swojego czasu. Za to Wam dziękuję.
Bo takich kanałów, którzy głoszą słowo, jest naprawdę mnóstwo. Dlatego dziękuję Wam, że poświęciłeś Tobie za to, że poświęciłeś ten czas. Jeżeli mogę Cię prosić, to zostaw łapkę w górę, podziel się tym, jeżeli uważasz, że wartościowe było to, co powiedziałem. Napisz komentarz dla zasięgu i subskrybuj kanał. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Z Bogiem. Cześć.